Witam Was serdecznie. Na samym początku tego filmu chciałabym się odnieść do poprzedniego i tutaj znajdziecie kartę, w którym pokazywałam Wam, jak ułożyć stemple, żeby mieć do nich dostęp, żeby było łatwo i przyjemnie z nich korzystać. I w jednej z odpowiedzi było, była odpowiedź, że przecież stemple tak czy inaczej mają swoje podkładki i po co to robić. No więc tu chciałabym Wam pokazać, jak to wygląda, jak kupuje się stemple z różnych firm. Każda firma ma inny kształt, inną grubość, inny sposób pakowania. No i oczywiście każda zawiera jakieś elementy, jedne serduszka, drugie kwiatki i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym nie możemy tego w, w bardzo ładny sposób ułożyć i mieć porządek. I o to generalnie chodziło w tamtym filmie, żeby to było takie estetyczne, ładne, żeby się chciało z tego korzystać, a nie po prostu grzebać w takich miejscach. Ktoś również podpowiedział, że swoje stempelki trzyma w pustych płytach po C D i uważam, że to jest również bardzo cenny i dobry pomysł. A teraz Wam zapraszam na mój nowy film. E, dzisiaj to będzie film z cyklu Jak robią to inni i ja sprawdzam ten sposób, czy rzeczywiście to jest takie proste, jak wygląda na tym filmie. A, i jeszcze mam takie uwagi, że jeżeli korzystamy z, z, jakby z cudzej wiedzy, z cudzych tutoriali, uczymy się, jak coś malować, to byłoby fajnie z naszej strony, żeby później jakby zatrzymać to u siebie w formie albumu. Prawda? Robimy to dla siebie. To jest nasze ćwiczenie rysunkowe czy malarskie. I warto by było tego potem jakby nie puszczać w świat jako swojej własnej pracy, czy sprzedawać to jako swoją własną pracę. Tego typu zadania malarskie, czyli to, że my się uczymy od kogoś rysować jego sposobem, czy malować jego sposobem, ma poszerzyć nasz, nasze możliwości. E, możemy spróbować bez bólu, <laughs> tak można powiedzieć, tego sposobu i dzięki temu poszerzyć nasze możliwości rysunkowo-malarskie. I to służy właśnie do tego. Także ja dzisiaj zachwycił mnie sposób na walentynkę namalowany akwarelą i spróbuję go zrobić według tego tutorialu. Powiem Wam, co było trudne, a co było niemożliwe, a co okazało się bardzo łatwe. I teraz, jeżeli Wy również skorzystacie z tego tutorialu, to to ma być baza i wyjście do stworzenia swojej własnej walentynki w podobny sposób. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam na dzisiejszy film, z czego się bardzo niezmiernie cieszę.
Teraz prawem cytatu pokażę Wam ten film Ellen. Będzie w opisie link do tego filmu. I zaczynamy pracę. Musimy się przygotować do tego, jak wiemy, jest to kartka walentynkowa. Pierwsza część wydaje się niezbyt skomplikowana. Ja użyję tutaj y, tuszu w ołówku, w kredce i to jest wyznaczenie serca. Następnie dosyć intensywnym kolorem Ellen maluje róże. Hmm. Powiedzmy, że zrobię to intuicyjnie, bo tak nigdy nie malowałam, więc jakby powtarzam i patrzę, co Ellen maluje. Zwróćcie też uwagę na to, jaki mój pędzelek ma czubek, tak, że to jest istotne. Nie wiem, czy nie mam tutaj za dużo wody na pędzlu, czy tam nie ma więcej pigmentu u niej w tych różyczkach. No ale okej, tyle jestem w stanie wymyślić i namalować. A teraz przystępujemy do takiego momentu, kiedy to roz, rozmywamy. I zostawiamy tak naprawdę te białe fragmenty różyczki. Tutaj wychodzimy poza to serce, natomiast czy było to zrobione specjalnie, czy tak się zrobiło, to już nie jestem w stanie tego stwierdzić. I ta część pracy bardzo, do tej pory bardzo mi się podoba. Teraz przechodzimy na inny kolor czerwieni i wypełniamy tą czerwienią pozostałe serce. Oczywiście pamiętajcie, że akwarela lubi wodę, dużo wody.
Dalej Ellen tutaj robi z tego trochę sztukę i dlatego być może ta walentynka tak bardzo mi się podoba, ponieważ nie jest aż taka standardowa. Ona tutaj wykracza poza tą strefę tej, tego serca, dodając rozmycia. Robi to bardzo subtelnie. No i pięknie. Ta walentynka przestaje być taka sztampowa. U Ellen na tej kartce widać, że bardzo jej wyblakł, wyblakła ta praca, ale to dlatego, że kolor został wymyty. U mnie jest kłopot, bo nie mam aż takiego dobrego papieru i zaczyna mi się rolować, w związku z tym muszę odsączyć tą farbę w delikatniejszy sposób, a tu, gdzie mi za bardzo uciekło, dodać kolor. Tam, gdzie nie, gdzie mi się nie podoba. I tutaj już możecie widzieć różnicę, że ten mój papier nie pozwala mi na aż taką ingerencję w zdejmowaniu farby. Zostawiam teraz dosyć znaczącą różnicę, bo u artystki te wszystkie róże tutaj one jakby znikają i się wymywają, ale one mi się tu bardzo podobają, szczerze mówiąc, i niekoniecznie tak jak u niej bym się chciała tego pozbywać, dlatego jakby zrobiłam to, ale wrócę, jak wyschnie, do tego, jak było, bo ten, to mi w ogóle nie wychodzi tak jak, jak autorce. Nie umiem uzyskać takiego efektu. Być może nie umiem po prostu w ogóle, a być nie, może nie umiem dlatego, że ten mój papier jest tutaj w tym momencie zbyt oporny. Nie nadaje się. Czekamy, aż ta praca wyschnie, ponieważ kolejnym kolorem to będzie kolor zielony, który dodamy do naszej pracy.
Zwróćcie proszę uwagę, że ja do mojego koloru zielonego dodaję trochę czerwonego, żeby ten zielony nie był zbyt ostry i on się robi lekko oliwkowy. Chodzi o to, żeby nie wystawał w tej pracy. To nie jest najważniejszy element, który teraz będziemy malować, ale ma stanowić takie uzupełnienie tej pracy. Ja to robię dyskretnie, bo bardzo mi się jakby podoba to wszystko, co tutaj już zostało zrobione i sama ta czerwień mi się podoba, więc z tym zielonym uważam. Ale tu wydaje mi się, że już można po prostu poszaleć. Bardzo ważne w tej pracy będzie znalezienie odpowiedniego zielonego, żeby tutaj z tą zielenią nie poszaleć, nie zwariować, tylko zrobić to tak no, maksymalnie dyskretnie. I co? I jakby niewiele było w tej pracy, a uważam, że ona jest bardzo atrakcyjna. I teraz mamy już taką bazę. To jest jakby praca wykonana według cudzego tutorialu. Także tak naprawdę to, co z nią robimy, to wkładamy ją do albumu. Tu mam taki swój osobisty album, bo też nie za bardzo lubię rozrzucać pracę. Jak zrobię jakąś pracę, to ją do tego albumu wklejam. Bardzo często, żeby móc, móc do czegoś wrócić. I tak naprawdę to jest koniec tego tutorialu. Natomiast skoro już zrobiliśmy, to możemy teraz trochę powalczyć i zrobić coś od siebie. Jesteśmy teraz na takim etapie, że mamy kartkę i jeżeli nam jest, bo dosyć często spotykam się z tym, jak mam tu swoich uczniów, że jest im żal pracy, którą wykonali i nie chcieliby jej zniszczyć. W związku z tym mam na to jedną radę taką, że zrobiliśmy jedną kartkę i jeśli ona nam się bardzo podoba, efekt nam się podoba, wkładamy, tak jak pokazałam, do albumu. Jeżeli jesteśmy odważniejsi albo mamy więcej czasu, robimy drugą. Taką samą kartkę, ona będzie jeszcze lepsza, bo jesteśmy już przetrenowani i ta kartka będzie ładniejsza.
Ale na tej drugiej kartce możemy już zacząć dodawać coś od siebie. Spróbujmy teraz zobaczyć, co z tego wyjdzie. Czyli, nie wiem, mam do wyboru białego pisaka, czarnego, mam kredki akwarelowe, mam, mam kilka narzędzi i spróbujmy paru z nich użyć. Praca Ellen jest bardzo subtelna i dyskretna, ale ja nie mam takiego charakteru jak malarskiego przynajmniej, jak autorka. Dlatego chciałabym dodać od siebie. Aczkolwiek tutaj wygląda na bardzo ciemny. Zobaczymy, co będzie, jak wyschnie. Czy w dalszym ciągu będzie taki ciemny. Tu widzicie, niestety zrobiła mi się plama. Ale nic, to wykorzystamy też to. No tutaj już możecie dowolnie interpretować swoją miłość do sztuki i możecie tutaj dodawać swoje elementy na tyle, na ile wasza odwaga i umiejętności Wam na to pozwolą. Bardzo dziękuję Ellen za jej tutorial. Bardzo mi się podobało. Bardzo się cieszę, że mogłam zrobić według jej kartki moją kartkę. I powiem Wam, że sposób jest naprawdę prosty. Można z niego skorzystać i serdecznie polecam skorzystanie z tego tutorialu, żeby zrobić przyjemność komuś i ofiarować mu walentynkę. Tylko pamiętajcie, dodawajcie już coś od siebie, jak się nauczycie. Przekształcajcie to w stronę tego, co Wam w duszy gra. Używajcie swoich kolorów i bawcie się tym i cieszcie się. Pozdrawiam serdecznie. Pa!